Próba sprawności kierowania pojazdem, oznaczona w materiałach rajdowych skrótem S Z. To nic innego jak krótkie sprawdzenie umiejętności kierowcy. Ma ona miejsce na terenach oddzielonych od ruchu drogowego, to jest na placach, parkingach i tym podobnych. Jak już dojedziemy do miejsca, gdzie odbywają się próby, ustawiamy się w bezpiecznym lub wydzielonym do tego miejscu i czekamy na swoją kolej. Gdy nadejdzie, ustawiamy auto na linii startu zgodnie z poleceniami sędziego, który następnie czeka na naszą gotowość. Jesteśmy gotowi, kiedy pilot i kierowca mają zapięte pasy, okna są zamknięte, a światła mijania włączone. Wtedy dajemy gest sędziemu, a ten zaczyna odliczanie. Gdy da znak, ruszamy. Naszym zadaniem jest przejechanie trasy w jak najkrótszym czasie. Za każdą jedną dziesiątą sekundy dostajemy jedną dziesiątą punktu. Ekstra punkty karne dostajemy za przewrócenie słupka lub jego przemieszczenie poza obrys, niewłaściwe wykonanie elementu próby, za przekroczenie linii mety, za błędne przejechanie trasy, za zmianę składu załogi lub wystartowanie w niepełnym składzie, za niewystartowanie do próby, za cofanie pojazdu na linii mety lub zmianę samochodu wyłącznie na próbie sprawności. Na mecie musicie się zatrzymać tak, aby słupki były pomiędzy osiami samochodu.